Więc Methylene Blue tak szybko, rano na czczo kilka kropel, tak? Nie więcej.
Nie, ja biorę cały zakraplacz, tam jest co najmniej z 15 albo 20 kropli. Zawsze, to mówiłam poprzednio, zawsze cokolwiek wprowadzamy, co jest już o udowodnionym, dość aktywnym oddziaływaniu, zaczynamy po prostu od małej ilości, więc owszem, najlepiej zacząć po prostu od 3 kropli, 5 kropli, potem zwiększać sobie. Ja w tej chwili się w ogóle nie zastanawiam, po prostu na czczo pierwsze wypijam sobie wodę z Methylene Blue, cały zakraplacz, nie liczę nawet, ile tam kropli jest. Natomiast dlaczego właśnie na czczo? To nie jest tak, że to jest wymóg do tego Methylene Blue. On będzie miał działanie też, jak będzie pity w innych okolicznościach, ale po pierwsze jest to zasadowa substancja, więc nie pijmy jej w okolicach jedzenia, tak? Bo przecież nam zależy na tym, żeby do żołądka trafiło i żeby było zakwaszenie, więc Methylene Blue, jeśli będzie w okolicach, w momencie, kiedy mamy jeść, czy po jedzeniu zaraz, będzie tutaj nam przeszkadzał. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka, że Methylene Blue ma udokumentowane działanie przedłużające albo nawet wzmacniające tą autofagię, czyli na rano, kiedy wstajemy po całej nocy, czyli jest to dość długi już post, przeszkadzają mi.
Wróć do rodziny.
Wróć do rodziny, słyszę tutaj.
Aha.
Psami pokazują. Więc wydłużanie autofagii, no a, bo po nocy, bo już jesteśmy po całonocnym poście, tak, bo skoro w nocy śpimy, to nie jemy.
Mhm.
W związku z tym jest już przynajmniej kilka godzin. Mówi się o tym, że tak w dobrych organizmach to już tak po 12 godzinach się budzi ta autofagia. Nawet u dzieci chyba nawet znacznie wcześniej. Więc wypicie właśnie wtedy, kiedy jest ta autofagia tego Methylene Blue, raz, że dobrze jest po nocy coś zasadowego właśnie wrzucić na żołądek, ale dwa, że wydłużamy ten post, tak, tą autofagię i wzmacniamy. To tylko o to chodzi, ale jak najbardziej tam, jak już zacząłeś brać Methylene Blue, Andy, to znajdź też czas na to, żeby przeczytać książkę.
No to jest ten czas, nie? No, no.
<laughs> No wiesz, no, to jest taka książka łatwa, że ona może być po prostu w toalecie. <laughs> Możesz czytać ją tam. Ta, wiesz, Mark, jak on się nazywa?
<coughs>
No patrz, zapomniałam nazwiska. Sloan, o, Mark Sloan.
Pytanie, żebyśmy zakończyli program omawiając Methylene Blue, to byłoby za długo, ale ja muszę wam powiedzieć, że ja zacząłem robić swój własny research i jestem trochę sceptyczny co do Methylene Blue. Nie, trzeba uważać, nie do wszystkiego oczywiście, tak jak z wszystkim. Trzeba zdobyć wiedzę i uważać trochę, bo to nie jest tak, że to jest środek na złoty środek na wszystko.
To ja może powiem. Poczekaj, ja powiem. Pamiętajcie, że przede wszystkim to jest syntetyczna substancja, to nie jest naturalna substancja, ale ona pełni rolę antyoksydanta, na poziomie mitochondrialnym, na poziomie wewnątrzkomórkowym. Dlaczego akurat wewnątrzkomórkowym? Otóż jest to barwnik, który ma powinowactwo do tego, żeby wchodzić do środka komórek. To, że ten Methylene Blue wykonuje tam swoją robotę w taki, a nie w inny sposób, oczywiście ci, którzy wprowadzili Methylene Blue, no to było w 1870 jakoś tak roku, oczywiście nie mogli tego wiedzieć, nie zakładali tego, oni nie mieli pojęcia jeszcze wtedy, że to będzie miało takie przełożenie. I to jest mój właśnie plus, ponieważ to, co w tej chwili się zarzuca na Methylene Blue, to jest to, że syntetyczna substancja, że stoją za tym Rockefellerowie, czy tam Rothschildowie i tak dalej.
No właśnie.
Otóż posłuchajcie, nie jeden to jest lek, który wywinął im niezły, niezły psikus. A to dlatego, że przypominam Wam, że są jeszcze takie leki jak iwermektyna, jak mebendazol, fenbendazol, o których już tutaj trochę wspominaliśmy, które się okazuje, że zaczynają niezłe mieć kariery ratujące ludziom życie, zupełnie nie w tym znaczeniu, który był zaplanowany. Więc to po pierwsze. Ale po drugie, to wracając do tego, że to jest syntetyczna substancja, ale nawet jakby była naturalna substancja. Słuchajcie, z niczym nie możemy popadać w przesadę. Z niczym i nigdy. Dlatego czy to będzie sok ze szpinaku, <laughs> czy to będzie steak tylko, czy to będzie właśnie jakaś taka substancja,
Sok selera.
sok z selera, tak, z niczym nie należy przesadzać. I ważne jest to, jeżeli się decydujecie na tego typu rzeczy jak błękit metylenowy, to po co? Po co? Ale powiem Wam jedną rzecz, w aspekcie jeszcze tylko tego spotkania naszego. Sprawdziłam to wielokrotnie, a nie powiedziałam tego tutaj dzisiaj, w aspekcie tematu nerek.
Fantastycznie metylen blue zabezpiecza przed infekcjami, które są z dróg moczowych. Fantastycznie pomaga w oczyszczeniu i doenergetyzowaniu właśnie nerek. I to, powtórzę mi, to nie jest coś, co ja przeczytałam z jakichś badań, tylko słuchajcie, wiem to od swoich pacjentów, pacjentek przede wszystkim. I sama również to wiem. Tak samo ten lek fantastycznie zmniejsza tak zwaną mgłę mózgową, pomaga się sfokusować. Dlaczego? Bo jest najwięcej mitochondriów w układzie nerwowym. Więc można stosować wtedy, kiedy mamy jakieś schorzenie, zwłaszcza neurologiczne, typu Parkinson, wszelkie neurodegeneracyjne, to jest po prostu lek numer 1 moim zdaniem, ale jeżeli jesteście zupełnie zdrowi, to po co? Jest cała masa różnych innych antyoksydantów, którymi możemy sobie pomóc i ja zawsze zaznaczam, jak mówię, jak mam wykład swój o energii, to że metylen blue jest tym elementem, który jest łączący, ale my mamy jeszcze koenzym Q10, kwas alfa-liponowy, witaminy B, jest światło czerwone, jest tych rzeczy dużo innych, które są po to, żeby mitochondria dobrze pracowały. Natomiast dla osoby zdrowej zastosowanie błękitu metylenowego powinno być na zasadzie, no, żeby sobie pomóc. Ja na przykład sobie w tej chwili tak pomagam, że rano, gdy wstaję cała po prostu z bólem gardła, to właśnie dosłownie płuczę między innymi metylen blue, płuczę sobie gardło, jamę ustną i połykam to jeszcze, żeby skorzystać energetycznie. Natomiast pamiętajcie, że to ma działanie swoje przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, więc naprawdę pamiętajcie, po co coś jest. I tak samo ty, jak powiedziałeś, że jesteś sceptyczny, to pamiętaj, że to nie można traktować jako jedna substancja, za którą stoi ten czy inny, tylko właśnie co ona ma tobie dać.
Ja nie mówię, że neguję, ja po prostu, przez ile? Przez 2 tygodnie zażywałem ten Methylene Blue, przerywając na sobotę i niedzielę. No, efekty uboczne to właśnie sikanie na niebiesko, ale ja żartuję, ale czułem się mocniejszy, taki silniejszy, więcej energii.
I to nie jest piękne.
Także ja nie neguję kompletnie, tylko właśnie mówię, że żeby się nie rzucać na coś takiego jak na jakiś cud,
No ja tutaj dodam właśnie, że słuchajcie, to znowuż z każdą jedną rzeczą, z każdą jedną substancją, czy to odżywczą, czy to jakimś suplementem, ze wszystkim znajdziecie wrogów i przyjaciół.
który...
Ze wszystkim znajdziecie badania na każdą możliwą okazję, w zależności od tego, jaką hipotezę i kto za tą hipotezą stoi i kto za tą hipotezę płaci, to takie uzyskacie wyniki. Dlatego powtarzam się w nieskończoność, odpowiedź jest w Was. Absolutnie. Jeśli się z czymś nie możecie poukładać, dlatego ja też prowadzę konsultacje, wtedy wchodzę co do tej osoby, staram się, ktokolwiek mnie słuchał i był u mnie, to wie, że ja się staram po prostu wytłumaczyć wszystko jak najprościej, bo to wy musicie zrozumieć, a potem podjąć decyzję. Dlatego jak ja słyszę, jak ktoś się mnie pyta, to pani doktor, to co ja mam zrobić? To mam brać jednak, czy mam nie brać? <laughs> Ja mówię, no to sorry, ale godzinę gadałam i chyba nie zrozumiałeś.
<laughs> Aha. No właśnie, właśnie. Nie? Także ja sam na sobie testuję, testowałem dużo rzeczy i no to każdy właśnie powinien podejść do tego personalnie, bo nie ma nawet normalne leki czy normalne, naturalne witaminy też działają inaczej w każdym wypadku, więc jeżeli coś wam pasuje, to działacie, ale ja dlatego to mówię, bo dostałem tyle e-maili, a gdzie kupić ten Methylene Blue? Ja desperacko poszukuję, muszę najlepszej firmy, jaki pani doktor pokazywała ten Methylene Blue, no kurde, no ludzie, po prostu jest szał, nie? Bo zobaczyli, jak RFK wstrzykuje sobie do wody Methylene Blue i eksplozja od razu, a Methylene Blue był przez tam już ponad 100 lat w obiegu i nikt na niego nie zwraca uwagi, więc mówię po to, żeby tylko wylać zimną wodę na głowę i spokojnie na to popatrzeć z innej perspektywy.
No ale przyznaję, że najlepiej to jest po prostu zamiast pytać się ciebie, gdzie kupić Methylene Blue, to najpierw kupić książkę.
Tak jest, tak jest.
Jest bardzo dobrze napisana, też jest u mnie na stronie, <laughs> więc może sobie kupić ode mnie, ale może kupić gdziekolwiek indziej, zobaczyć tytuł. Jest to powszechna książka Methylene Blue. Ja już teraz tych książek jest już bardzo dużo, jest bardzo dużo tematów. To books, books, books.
A gdzie one są?
Chyba powinno być na dole. O, tu, no. To właśnie jest między innymi o błękit metylenowy. Mam po polsku, więc naprawdę warto zapoznać się z książką, a żeby było ciekawiej, na koniec tej książce jest nawet podane dawkowanie i na co i ile.
No.
Pamiętajcie tylko o jednej rzeczy, Methylene Blue ma jedno contraindication, tak, czyli przeciwwskazanie u osób, które biorą antydepresanty, a to z tego względu, że rzeczywiście może spowodować zbyt duże uderzenie, pojawienie się serotoniny. Serotoniny za dużo nie może być w organizmie, bo ona wcale nie jest taki happy wtedy hormon.
Więc no, warto o tym wiedzieć, co nie znaczy, że to dyskwalifikuje osoby, które biorą antydepresanty, żeby sobie mogły wziąć Methylene Blue. Po prostu trzeba to zrobić mądrze. W tej książce też jest o tym napisane, ale jeżeli ktoś potrzebuje więcej informacji, to ja też mówię o tym zawsze, jak to zacząć brać.
Kończymy na dzisiaj, Magda. Dzięki jeszcze raz.